Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zwrócić naszą uwagę na początek Ewangelii, na to zdanie przed tą główną jakby częścią tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus powołuje swoich apostołów. Ewangelista zaznacza, że Jezus całą noc spędził trwając na modlitwie do Boga. I potem zszedł z góry i potem powołał swoich apostołów. To się powtarza w Ewangeliach bardzo często, że Jezus przed ważnymi wydarzeniami idzie na długą modlitwę. Zobaczcie, że <clears throat> to jest taki sposób działania chrześcijanina, że kiedy podejmuje jakieś wyzwanie, kiedy podejmuje jakieś działanie, to idę na modlitwę. Tylko wydaje mi się, to jest moja bardzo subiektywna ocena, że my trochę mamy problem z tym słowem modlitwa. Bo większość z nas rozumie to w ten sposób, że kiedy przychodzi jakieś działanie, i to świetnie widać przy takich imprezach typu egzaminy, matura, egzaminy kiedyś gimnazjalne, teraz te podstawówki, różne takie sytuacje, że trzeba iść do Pana Boga i się pomodlić o to, żeby to wyszło. I trochę ta nasza modlitwa ocieka albo wręcz już jest taką magiczną modlitwą, znaczy, że są takie wydarzenia, za które trzeba się pomodlić, żeby nam wyszły. Jakby my już wiemy z góry, co jest lepsze dla nas, co powinno być i to robimy. Znaczy i się modlimy. Tymczasem chodzi o inny rodzaj modlitwy, taki chrześcijański rodzaj modlitwy, bo to jest pogańska modlitwa, znaczy, że jest jakieś bóstwo, które przebłagamy naszą modlitwą, żeby jednak było po naszemu. Ja nie wiem, czy ci, którzy zdają maturę, czy zdają egzaminy, czy jakieś inne takie sytuacje przeżywają i kiedy proszą o modlitwę, to oni biorą pod uwagę to, że lepszą sytuacją może być, żeby nie zdać tej modlitwy, tej matury, tego egzaminu, tego doktoratu. Pójść na modlitwę, tak jak to Jezus robił, tam jest takie świetne słowo, trwał na modlitwie przed Bogiem. Trwać. Znaczy trwać na modlitwie to znaczy być przy kimś, to znaczy być blisko, to znaczy wejść w taką bardzo intymną, osobistą relację, w której jestem dla drugiego. I nie idę na modlitwę po to, żeby Bóg zrobił tak, jak ja chcę. I nie idę na modlitwę po to, żeby Bóg mi wręcz powiedział, jak mam to zrobić. Żeby Bóg mi dał takiego gotowca. Masz tutaj karteczkę, modliłeś się długo, proszę bardzo, tu masz rozwiązanie. Nie. Jezus idzie i potem wybiera tych, których sam chciał. To jest, zobaczcie, niesamowite, że On nie wybiera tych, których kazał mu Ojciec wybrać, tylko tych, których sam chciał, a wcześniej trwał na modlitwie przed Bogiem. Modlitwa przed ważnymi wydarzeniami nie zwalnia mnie z odpowiedzialności za podjęcie decyzji dotyczących tych wydarzeń, które mają nastąpić.
A więc moja modlitwa nie jest żadnym magicznym środkiem do tego, żeby <clears throat> było tak, jak ja chcę, albo tak, jak ja sobie wymyśliłem, <clears throat> ale ten czas modlitwy ma polegać na tym, że kiedy staję przed Bogiem, a więc biorę Go na świadka do mojego życia, chcę jak najbardziej uczciwie podjąć decyzję, którą ja muszę podjąć. To jest świetne w rozeznawaniu, które zostawił święty Ignacy, że Ignacy mówi, ja wam o tym już wiele razy mówiłem, ale wrócę do tego, bo to jest bardzo uniwersalna zasada. Mówi o dwóch porach wyboru, to znaczy dwóch sposobach wyboru. Pierwszy jest taki, że Ignacy mówi, no są takie sytuacje, że człowiek się rano budzi, czy tam, oczywiście to budzi się, to jest bardzo przysłowiowe, nie chodzi o to, że spał i nagle się obudził, ale że człowiek pewnego momentu wie, że co ma zrobić i koniec. Nie ma tu żadnej wątpliwości. Ale Ignacy jako rozsądny człowiek mówi, to się rzadko zdarza. Drugi sposób, który daje Ignacy, jest bardzo popularny, ale nie do końca wśród chrześcijan i jest bardzo rozumowy, bo Ignacy mówi tak: siądź, na kartce sobie rozpisz, nawet przez jakiś długi czas zbieraj te informacje za i przeciw dwoma różnymi, przynajmniej dwoma różnymi decyzjami, które podejmujesz, czy dwoma alternatywami, które masz w tej decyzji. Ale uwaga, żeby to były dwie moralnie dobre decyzje, znaczy alternatywy. I w międzyczasie się módl, ale właśnie módl, tak jak to mówiłem na początku, w takim sensie, że idę na modlitwę nie po to, żeby mówić: Panie Boże, powiedz mi, co mam wybrać, gdzie więcej tych plusów postawić, tylko że skoro idę na modlitwę, to proszę, nawet nie proszę Boga, tylko proszę siebie tak naprawdę, żebym w tym stawianiu plusów i minusów, czyli w tym procesie patrzenia, co będzie lepsze, był uczciwy. No bo skoro biorę Boga na świadka, no to nie mogę kłamać, nie mogę przekłamywać, nie mogę robić pod siebie, tylko pod swoje widzimisię, ale chcę być w tej decyzji uczciwy. To jest rozeznawanie. I dokładnie to samo chyba zrobił Jezus. Oczywiście nie miał tam zapewne kartki, ale Jezus poszedł na modlitwę, czyli był z Ojcem, nie po to, żeby Ojciec mu powiedział, co ma zrobić, tylko bycie z Ojcem sprawiało, że Jezus był coraz bardziej, jako człowiek oczywiście, zjednoczony z Nim, a to znaczy był coraz bardziej nastawiony na to, żeby wybierać większe dobro. I tym większym dobrem było to, co wybrał, czyli to, co sam chciał. Strasznie mi się to podoba, bo to pokazuje, jak Bóg szanuje naszą wolność, ludzką wolność. To, co wybieramy, to jest nasza decyzja. To, że wyszłaś za takiego, a nie innego człowieka, to, że się ożeniłeś z taką, a nie inną kobietą, to, że wstąpiłeś do takiego, a innego zakonu, czy jesteś księdzem, czy jesteś osobą samotną, czy jesteś sprzedawcą, czy jesteś nie wiem, kierowcą tira, lekarzem, kimkolwiek, to jest twoja decyzja. Twoja decyzja. Znaczy dobrze by było, żeby to była twoja decyzja, a nie była to decyzja, którą podjęło za ciebie tak zwane życie, ale to ma być moja decyzja. Mnie to strasznie zawsze wkurza, kiedy ktoś mówi, że Bóg zesłał mu tą osobę. Znaczy, to ładnie brzmi, zobaczcie, ale tak naprawdę sprawia, że człowiek nie ma wolnej woli. Skoro Bóg ci ją zesłał, no to co masz do roboty, tylko ją brać. Chodzi o to, żebyś uwierzył i tak żył, i tak uwierzyła, i tak żyła, że to jest twoja decyzja, nie Pana Boga. Fajnie jest, kiedy w tym procesie przed podjęciem decyzji idziemy na modlitwę, czyli stajemy przed Panem Bogiem, a to sprawia, że jesteśmy coraz bardziej otwarci na szukanie Boga, a nie siebie, bo wtedy ta nasza decyzja będzie bardziej uczciwa. Ale bardziej uczciwa nie znaczy, że bardziej, że to Bóg mi powie, co mam robić, tylko że to ja podejmuję decyzję. To jest strasznie, szalenie ważne, żeby wybierać jak chcę, dlatego że ja biorę i ponoszę odpowiedzialność za moje decyzje. Gdybyśmy się kierowali takim sloganem, że Bóg tak chciał, że Bóg tak wybrał, no to zobaczcie, przy pierwszym lepszym kryzysie, przy większej drace, co my robimy? No, ja tego nie chciałem, to Bóg chciał, to Bóg mnie w to władował. Strasznie to jest niedojrzałe, nieodpowiedzialne i głupie po prostu i nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Podumajcie nad tym, czy chodzicie, czy chodzimy na modlitwę, ale tak rozumianą, jak to mówiłem, przed podjęciem ważnej decyzji, po to, żeby podejmować swoje własne decyzje, a nie decyzje, które przypiszemy Panu Bogu. Kompletnie nie o to chodzi. Jezus się modlił, a potem wybrał tych, których sam chciał. Do widzenia.